Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja na stres będzie związana z prostymi afirmacjami i przyjemną wizualizacją. Będzie idealna do praktykowania należąco lub siedząco, ale upewnij się, że Twoje plecy są proste. Na początek delikatnie zamknij oczy. Zacznij spokojnie i powoli oddychać. Wdech i wydech przez nos. W trakcie tego spokojnego oddychania postaraj się rozluźnić wszystkie mięśnie. Nie marszcz czoła i nie zaciskaj zębów. Rozluźnij ramiona, klatkę piersiową i brzuch. Rozluźnij nogi. Weź jeszcze kilka głębokich wdechów i wydechów. Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddechu. Teraz wyobraź sobie, że idziesz piaszczystą wiejską drogą. Jest ciepło i przyjemnie, a droga powoli prowadzi cię w dół. Schodzisz delikatnie niżej i niżej. Usłysz swoje kroki. 1, 2, 3, 4. Gdzieś wysoko nad twoją głową śpiewa skowronek.
Słyszysz szum pobliskich traw i dźwięki wszystkich mieszkańców łąk. Zbliżasz się do swojego celu. Droga prowadzi cię do pięknego, brzozowego zagajnika, który wygląda niczym prywatna, zacieniona oaza. Zbliż się do tego miejsca i popatrz na chwilę na te piękne, wyjątkowe drzewa. Zwróć uwagę na zieleń zwisających liści, na biało-czarną korę. Przechadzaj się wokół tych drzew i zauważ, że niektóre z nich są starsze i większe, mają grubsze pnie, drugie są mniejsze i delikatniejsze. Usłysz szum ich gałęzi. Ten zagajnik jest tu tylko dla ciebie. Nikt i nic cię tu nie dosięgnie. Jesteś bezpieczny. Zbliż się do jednego wybranego przez siebie drzewa. Niech to będzie drzewo, które najbardziej ci się podoba. Dotknij pnia tej brzozy obiema dłońmi. Możesz też przylgnąć do niej całym ciałem. Poczuj pełną życia energię tego wyjątkowego, leczniczego drzewa. Z jego części wytwarza się wiele lekarstw, na przykład odtruwających układ krwionośny.
Wyobraź sobie, że przez sam dotyk chropowatej kory tego drzewa Twoje ciało oczyszcza się z wszelkiego stresu, toksycznych myśli i słów. Pozwól im odpłynąć. Wlej w siebie leczniczą, dobrą energię. Napełnij umysł pozytywnymi myślami o sobie i innych. Napełnij się dobrem. Według dawnych wierzeń Słowian brzoza miała działanie magiczne. Przygotowywano z niej amulety i inne przedmioty mające chronić przed złem. Do dziś brzoza jest symbolem miłości. Poczuj te ciepłe, dobre uczucia, które masz w swoim sercu. Nosisz w sobie wiele miłości. Potrafisz kochać. Przelej tę miłość również na samego siebie. Otocz samego siebie troską, na jaką zasługujesz. Teraz wyobraź sobie, że siadasz na ziemi przy swojej brzozie. Opierasz się o nią plecami. Poczuj, jak cię wspiera, dodaje otuchy. Wysłuchaj kilku prostych afirmacji. Możesz powtarzać je za mną w myślach. Moje serce jest pełne spokoju. Mój umysł jest pełen spokoju.
Niczym się nie martwię. Niczego mi nie brakuje. Odpuszczam stres i lęk. Mam w sobie dobro i miłość. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Jestem dobrym człowiekiem. Potrafię kochać. Kocham ludzi i przyrodę. Kocham siebie. Kocham moje życie. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.